Gotujcie ziemniaki i pierś z kurczaka na parze przez piętnaście minut. Wyjmijcie wykałaczki z ziemniaków. Zetrzyjcie wszystkie ziemniaki na dużej tarce. Rozbijcie kilka jajek do miski. Doprawcie solą gruboziarnistą utartą w moździerzu. Oregano. Wlejcie kilka filiżanek mleka. Dodajcie kilka łyżek mąki. Dobrze wymieszajcie trzepaczką. Dodajcie ser żółty starty na dużej tarce. Dodajcie starte ziemniaki. Dobrze wymieszajcie. Obierzcie dwie czerwone cebule. Posiekajcie cebulę drobno. Pokrójcie kilka pieczarek na cienkie plasterki. Skropcie cukinię wodą. Pokrójcie na cienkie krążki. Pokrójcie masło na kawałki. Roztopcie na patelni. Podsmażcie cebulę z pieczarkami i cukinią. Wyjmijcie wykałaczki z piersi kurczaka. Pokrójcie na średniej wielkości kawałki. Włóżcie pierś z kurczaka na patelnię. Doprawcie solą. Czarny pieprz utarty w moździerzu. Dobrze wymieszajcie. Wlejcie śmietankę. Włóżcie mieszankę do miski. Dobrze wymieszajcie łyżką. Posmarujcie formę do pieczenia masłem. Włóżcie mieszankę do formy. Pieczcie przez trzydzieści pięć minut. Bardzo lubię gotować pierś z kurczaka z warzywami. To połączenie zawsze odnosi wielki sukces.